Kolejna porcja. Jak na każdy prawilny czerwiec przystało, czerwienieją owoce. Ale czy to już, czy to jeszcze nie? A co ja się będę zastanawiał? Do dzioba. Zdecydowanie już. No, ja bym poczęstował, no ale jak? 2 dni później i proszę bardzo, kolejna porcja. Ej, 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 co to ma być? To moje! Dawka witamin prosto z drzewa. Czas i na degustację tegoż czerwonego warzywa. Rzodkiewka ładna, tylko trochę mała. Wyborne. Mówię wam. Takie ostre, soczyste i z takim delikatnym miąższem, jeszcze nie zdrewnianym. Pycha, tylko język piecze. Kolejna porcja. Smakowite zapachy. Mam nadzieję, że mieliście okazję powąchać. Kolejna rzodkiewka. Kolejna porcja. No ekstra, zaczyna się. Do koloru, do wyboru. Tam były czarne, a tu się kamuflują. Zielone. Jeżeli zdołam takie ilości śliwek uchronić przed mszycami, to będzie sezon dżemowy. Rzodkiewka. Czereśnie. Kolejna porcja. Ma szczęście, że zjada nasiona chwastów. Bo gdybym ja go zobaczył, dziobiącego moje roślinki. No, gołąb, umykaj, przyszedł boss. Kolejna rzodkiewka. Kolejna porcja. A w grochu mieszka ropucha. Kolejna. Kolejna porcja. Jak co roku, tak i w tym soczewica już podczas podlewania zaczęła się kłaść na ziemi, więc ją wziąłem i tak poplotłem między sobą. Biorę trzy, dwa z jednej, takie są w liniach posiałem je, więc biorę dwie z jednej linii, jedną z drugiej i przeplatam jak warkocz i zakładam, że będą się trzymały. Wojna z mszycami trwa w najlepsze.
Przyjemność sprawia mi podlewanie grochu. I teraz dlaczego? On jest bardzo specyficzną rośliną. Mianowicie te jego liście, bardzo tutaj jak widać obficie rosnące, no w porównaniu z słonecznikami to tu są prześwity, widać ziemię, tutaj praktycznie nie. Te liście są najwyraźniej wodoodporne, <laughs> jakieś hydrofobowe czy coś w tym stylu. I na czym to polega? No na tym, że polewam i pomijając fakt, że szumi jakbym polewał cały las, to no zauważcie, tutaj w ogóle nie ostała się woda, wszystko spłynęło. Jakby z plastiku. O, w niektórych miejscach jak nie mogła spłynąć, to się kropelki zostają. Śmieszne to. Kolejna porcja. Dziś ogródek podlewa się sam. Trochę żółtnicy do jajka. Kolejna porcja. Pierwszym kwitnącym gatunkiem okazuje się być, no właśnie co? Gryka. Tu się już zaczynają rumienić. O, widzicie, i tu kolejne zastosowanie ściółki. Owoc truskawki opada aż na ziemię i się zatrzymał na jakimś liściu. Starych truskawek najwyraźniej. I gdyby tu była ściółka na przykład trawy grubsza albo jakiejś kory czy coś, no to skutecznie zapobiegałoby kontaktowi z glebą owoców i gniciu ich. Więc ściółka dobra rzecz. Kolejna porcja. No nie wiem, czy to ulewne deszcze, czy tratujące koty, ale soczewica pomimo plecenia warkoczy leży. No to okazało się, że mój leniwy pomysł był niewystarczający. Zatem zrobię jak zawsze robiłem, czyli patyk, patyk, sznurek. To będzie mój sznurek z pokrzywy. Tak wygląda rozwieszony, a tak wygląda przepleciony wokół sznurka rządek soczewicy. No niestety sznurka wystarczyło tylko na 3 rządki. Zdecydowanie przyda się zrobić go więcej. Tak wygląda skończona sprawa. Kolejne rzodkiewki. Kolejna porcja. Jest połowa czerwca i owies właśnie wypuścił pierwsze pręciki. A oto pierwszy kwiat grochu.
Kolejne rzodkiewki. Kolejna porcja. Zakwitła też pierwsza rzodkiewka. Kolejna porcja. Myślicie, że dojadanie po chrząszczach jest niehigieniczne? Bo ja nie. <laughs> Mniam, mniam. Rzodkiewki. Kolejna porcja. A oto soczewica zaczyna kwitnąć. Kolejne rzodkiewki. Kolejna porcja. Żółtnica. Truskawki. Rzodkiewki. Groch urósł już tak duży, że się zaczął kłaść na ścieżkę. Trzeba coś z tym zrobić. Zamierzam wbić kołki, obwiązać sznurkiem i oprzeć na tym sznurku groch. Jakem powiedział, takem uczynił. Kolejna porcja. Pojawiło się wiele larw biedronek. A tu pierwszy strączek grochu. Z tego co widzę, to się zapowiada 6 ziaren. Nieźle. Rzodkiewki. W sumie jak jakaś truskawka tak opada pod ciężarem, to można zrobić o, i nie opada. Truskawki. Kolejna porcja. Przed chwilą znalazłem jakiegoś zbłąkanego na oknie złotooka. Wziąłem go na palca i położyłem na tutaj owies, na którym są mszyce. I jak widać, od razu się za jakoś wziął. Więc warto czasem pomóc naszym pomocnikom nam pomagać. Haha. Truskawki, rzodkiewki. No już niektóre można zbierać. Zatem do dzieła. Zbiór taki, a reszta niech doczerwienieje. Sałata zaczyna się kończyć. Kolejna porcja. Żółtnica.
Dla tych, którzy nie wiedzą, przypomnę, jak wygląda kwiat ziemniaka. Całkiem podobny do kwiatu pomidora. Ej, ptaszku, jesteś tam? Truskawki. Porzeczka. Rzodkiewki. Kolejna porcja. Żółtnica. Truskawki. Czereśnie. Rzodkiewki. Truskawki. Porzeczka. Czereśnia. Widzicie, a jak ściółki nie ma pod truskawkami, to uwalone są w piachu, w błocie. I to zgroza zbierać, później to myć i to nie wiadomo, czy to już zgniłe, czy to jeszcze dobre. Czy u was też na rzodkiewkach pojawiają się takie jakieś białe narośla i w ogóle całe takie pędy zmutowane jakieś? Nie wiem, jak to się nazywa, ale ja to bym nazwał obsranica rzodkiewkowa. Pourywam to i zobaczę, czy będzie dobrze, czy będzie źle. O, następne. Związałem pędy rzodkiewek. Do słupka przywiązałem, bo już się zaczęły tam kłaść. A tu pierwsze stronki rzodkiewki. Tu, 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 tu. Truskawki. Porzeczka. Czereśnie i akrobacje na drzewie. Żółtnica. No nie. Pisklę. I co ja z nim zrobię? To mam opcje dwie. Albo zostawić to wszystko w spokoju, albo włożyć go do gniazda. Przecież jak kot zaraz tu przyjdzie jakiś, to go natychmiast zeżrę. Jak mi spadnie na głowę, to ja go sam zeżrę. Nie włożyłem go do gniazda, położyłem go obok. Mam nadzieję, że to wystarczy. Wiecie, co mi się wydaje? Że z tego tutaj, z tej poczwarki wyszła biedronka. Wezmę to, obczaję. No, pusta, widzicie? Tu nic nie ma. Ona jest tutaj. Sobie już chodzi. No, w końcu wyszły na biedronki te biedronki. Udaje trupa przed mrówką, a jak mrówka odejdzie, to się rzuci na tę mszycę. Hehehe. Dobrze. Przyczajona mrówka, ukryta biedronka.
Truskawki. Porzeczka. Czereśnie i alpinizm drzewowy. Piskle znowu wypadło. Ja go już nie będę tam wkładał. Oni sobie radzą. Rodzina dysfunkcyjna, ale jakoś to działa. Witam, koniec czerwca. Będzie przegląd ogródka. Tak wygląda całość ogródka mego pięknego, a tutaj po kolei sobie zobaczymy. Ziemniaki rosną jak rosną. Nie najlepiej, ale fajnie, bo tu w cieniu. Soczewica kwitnie. O, i już proszę bardzo, saszetki są z nasionami. Obok marchew. W miarę, w miarę. Nie jest źle. Ale nie jest też najlepiej. Tu groch całkiem fajnie. Zachodnie słońce go oświetla. Oto zachodnie słońce. Dzień dobry wieczór. Takie tu ma stronki. Cieniasy na razie. Słoneczniki. Ten najwyższy. No nie taki najwyższy, ale może być. Resztę to lipa, cieniasy w cieniu. O, cienias w cieniu. Ciekawe. A nie, bo cienias cienki. No ale w sumie cienki też w cieniu rośnie. No i teraz rozumiem, dlaczego cienki i cień są etymologicznie bardzo podobne. Dlatego, że w cieniu rosną cienkie cieniasy. Dobra, tu mamy, co to jest? Kapusta czerwona, tak? Tak. Bardzo lubię taką jeść na surówce. W sensie w surówce tylko to bardziej wygląda jak jakiś szczaw niż kapusta, szczerze mówiąc. No bo na główkę to chyba to też nie wygląda, nie? Cieniasy też. Tu mam drugi zestaw ziemniaków. Przyznam, że przewidywałem, że w ogóle nie powyrastają, a powyrastały jednak. Takie były bardzo małe. Z poprzednich wszystkich lat zostały mi tylko takie malutkie. Ciekawa informacja, że o tutaj widać, w ziemniakach mnóstwo biedronek sobie tutaj larwowało, poczwarkowało, teraz tu żrą mszyce. Dobrze, dobrze, moja załoga. A tutaj rośnie chwastowisko, czyli nie wyrosła mi fasola posiana. Tu mam słoneczniki lepsze już do pasa mniej więcej. Owies bardzo ładnie rośnie. Kłosy ma piękne tutaj, z nasionami będą ekstra. Rzodkiewka, to białe. Kolejny słonecznik, kolejne chwastowisko. A tutaj są, moi drodzy, a tu największy okaz. Macie kilka sekund, żeby zgadnąć. Seler, tak. Seler, który też raczej jest cienias, a nie bulwa. Kukurydza ekstra rośnie. Mega super fajnie, co tu dużo mówić.
Też biedronki w niej się zalęgają. Tu mam grybkę, ale wiecie co, ja myślę, że ona uległa awarii i się zawiesiła, bo pozostaje ciągle na etapie kwitnięcia i ani jeden z tych kwiatków, który zakwitł, jeszcze nie przekwitł przez pół miesiąca. 15 dni już one kwitną. I no mówię wam, zawiesiło się, no. Marchew, ta najlepsza, rośnie super. A tu ta zeszłoroczna. Puściła pęd, kwiat już jest i już mam zapylacze. Zapylaj, gość, zapylaj. No korzystajmy z czasu, chwilę na ciszy, bez kosiarki sąsiadów. Kukurydza kolejna. Rzodkiewki, ale rzodkiewki te, które jadłem, tylko że one już przerosły i są takie, wiecie, włókniste, o coś tu zapyla. Tu ciekawa jedna rzodkiewka. Zobaczcie, jakie byczysko. Takie to selery powinny i kapusta być duże, a nie rzodkiewki. To już jest burak, a nie rzodkiewka. Ale popatrzcie, takie zwykłe rzodkiewki. A tak, tutaj jakiś owad lata, mucha. Mucha taka do pszczoły podobna. Tam siedzi jakieś coś. O, tutaj, chodź tu. Widzicie? O, tam dalej też coś siedzi. Mnóstwo owadów. Jestem bardzo z tego zadowolony. Bioróżnorodność pierwsza klasa. Druga porcja soczewicy. Rośnie całkiem fajnie, kwitnie. Są saszetki, są saszetki. Proszę bardzo. O, i biedronki są. Dobra, tu mamy słoneczniki giganty. One już mi tutaj ponad pępek sięgają do łokcia. No cóż, dobre, fajne. Ja tu tak robiłem, że wysiałem ich bardzo dużo, a później codziennie wyrywałem, widzicie, tam leżą, wyrywałem najmniejszy, najcieńszy, ale generalnie najniższy. No to zostały już najwyższe same. Haha, komedia. Groch, o tutaj, wyższy od słonecznika najwyższego. Śmieszne. No dobrze. To ten największy groch z samego środka. O, jakiś owad jeszcze. Zauważmy sobie. Cześć, owad. No i w tym grochu to jest mnóstwo. Tu, tam, stronków. Tutaj, o, raz, dwa, trzy, cztery. Tam na dole jeszcze, o, tu grubasy już.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie chwastowisko.
A tu obok ścierniska, chwastowiska też ziemniaki. No tak sobie słabo rosną. O, tu w cieniu.
A tu na razie jest chwastowisko, ale będzie ściernisko. Kolejna niewyrosła fasola, tak rozumiemy się. Porcja słoneczników do pasa, najwyższy, najniższy do kolana. Jest ok, nie narzekam. Druga porcja kukurydzy, lipa. Ziemniaki piękne, bujne i w ogóle super. Na tym kawałku, co prawda nie bardzo dużo kukurydzy wyrosło, ale wyrosła najwyższa. Ściernisko! Kolejne słoneczniki, tak ja wiem, ja wyglądam już na jakiegoś fanatyka tych słoneczników. No i żuczki na tych słonecznikach. Wspaniałe miejsce dla owadów. Widać, dobra energia tu płynie, grządki dwie grochu. Rośnie <laughs> bardzo bujnie. Tutaj marchew wysiana, tam ziemniaki, a za tamtymi słonecznikami to tam w cieniu rośnie marchew. Rzodkiewka, a tam soczewica i też kwitnie. O, sprawdźmy, czy są saszetki. O, są saszetki, chodź tu. O, widzicie? A tu też soczewica i też słonecznik. Tutaj saszetki. O, są saszetki. O, tutaj mają, widzicie, dwa ziarenka będą, a tu będzie jedno chyba. Nie, tu też będą dwa. U, to nawet nieźle. A będzie gdzieś jakieś jedno chociaż? O, tu będzie jedno. O, tam drugie jedno. O, a tu trzecie jedno, ha, ha, ha. A tak poza tym, to na ścieżce w jakichś miejscach jeszcze trochę fiołki kwitną, a w jakichś innych miejscach jakieś inne domki elfów, czy tam, nie wiem jak to tam się nazywa. A tu z lewej taki mega giga, prawie taki jak ja, nie wiem co to rumianek. Gigant. Mnóstwo on tych kwiatków ma. I często odwiedzają je owady. Dlatego pozwalam mu tu rosnąć. W sumie on rośnie na ścieżce. Nie przeszkadza niczemu. Niech żyje. Tu mam czereśnie jeszcze trochę. Śliwki są w fazie wzrostu. Mszyc mało. No a zgadnijcie dlaczego mszyc mało? Ha, ha, ha. No to już końcówka truskawek. Jeszcze trochę jest. Tu powiem wam, eksperyment zrobiłem. Mało, nie, w ogóle nie podlewałem tego krzaczka borówki i jak widać jest fioletowy i taki, no, rozmiary jak widać. A te, które podlewałem, u rety, aż się gałąź ugina, takie byki. Jabłek dużo nie ma, ale trochę jest, więc będzie smaczek. Porzeczkę zbiorę. Winogrona są takie, fioletowe, czarne, ciemne. Jak widać, dojrzałe owoce czereśni kędzierzawej, choć ja cię tu spróbuję. Ty owocku mały.
Bardzo dobre. Tylko mało. Ja chcę więcej. Truskawki. Czereśnie. No, już się kończą. Czy wy też chcielibyście zatrzymać czas albo móc cofać się do dowolnej chwili w życiu? Tak, w nieskończoność i przeżywać jakiś dzień zawsze. Bo ja to bez przerwy. Nie uwierzycie. Jechałem do domu i tak oddycham głęboko i tak wiatr zawiał z lasu i ja tak poczułem, że coś tu ładnie pachnie. Wchodzę do lasu, a tutaj poziomki absolutnie wszędzie. Tak wygląda zbiór. Ja 1/10 z nich przeżuję i wypluję na trawę. Może coś z tego wyrośnie. Jestem dumny ze swojego nosa.
A na balkonie ładnie kwitły i już owocują pomidory. Ja je tak tutaj ciupciam i zapylam. Sałata już taka się zrobiła gorzka, więc jej nie jem, ale ścinam już tylko żółtnicę na jajecznicę.
Tutaj też żółtnica głównie. Tu też sałata poodcinana z dołu, więc takie cieniasy rosną. Z pojedynczymi liśćmi jeszcze u góry. Tu mi zaczęły rosnąć rdesty plamiste i kwitnąć. O. No a tutaj te dwie sztuki sałaty, które mają być. Są wielgaśne, takie wielkie. Tu też pozostałości sałaty i rdesty. Główny gatunek na balkonie. Owies rośnie wspaniale, wysiany wcześniej. A tu w butelce żółtnica i rdest.
Wysiane cebule mają już charakterystyczne cebule.
W zasadzie to tyle. Trzymajcie się.